W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tylko trzy święta obchodzone są obecnie w tradycyjnym kalendarzu wraz z oktawą. Tylko trzy święta Kościół postanowił w ten sposób wyróżnić, przedłużyć świętowanie tej uroczystości aż na kolejne dni, które po niej nastąpią. Oczywiście jest to uroczystość Bożego Narodzenia. Oczywiście jest to uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego i jest to również dzisiejsze święto, święto Zesłania Ducha Świętego. I o ile te dwa pierwsze absolutnie nikogo na pewno w Polsce nie zaskakują, że te święta właśnie są tymi absolutnie najważniejszymi, o tyle gdyby tak nawet pobożnych katolików zapytać, jakie jest to trzecie najważniejsze święto, to jednak często pojawiają się tutaj wątpliwości i trudności i nie dla każdego jest oczywiste, że to jest właśnie to nasze dzisiejsze święto. Dlaczego jest ono tak ważne? Otóż Pan nasz Jezus Chrystus sam mówi, że pragnie rzucić na ziemię ogień i jakże pragnie, żeby ten ogień już zapłonął. Pan nasz Jezus Chrystus mówi również, że dobrze jest dla nas, aby On odszedł z tej ziemi, mówi do apostołów, bo jeśli On nie odejdzie, to nie przyjdzie Duch Pocieszyciel, a jeśli Pan Jezus w niebo wstąpi, to wtedy On pośle tego Ducha Prawdy. A więc lepiej jest najwyraźniej dla Kościoła, zgodnie ze słowami samego Pana Jezusa, żeby Duch Święty przyszedł. Lepsze jest to nawet niż obecność fizyczna, obecność ludzkiej natury Pana naszego Jezusa Chrystusa, taka jaka była pomiędzy zmartwychwstaniem a wniebowstąpieniem. Dlaczego jest to tak ważne? Możemy wyciągnąć pewne wnioski z samej obserwacji apostołów przed zesłaniem Ducha Świętego i po zesłaniu Ducha Świętego. Rozważmy, że apostołowie mieli najlepszą możliwą formację. Byli cały czas z Panem Jezusem. Widzieli Jego już po zmartwychwstaniu. Po zmartwychwstaniu nauczał ich jeszcze, przekazywał im te wszystkie najważniejsze informacje. A wciąż jeszcze. A wciąż jeszcze, gdy Pan Jezus mówi im o zesłaniu Ducha Świętego, to oni pytają Go: Panie, czy wtedy przywrócisz Królestwo Izraela?
Wciąż jeszcze nie rozumieją. I tutaj bardzo dobrze my się możemy z nimi zidentyfikować. My również tak często, nieustannie w zasadzie nie rozumiemy, tak często mamy te nasze własne wizje, tak często nie rozumiemy tego Ducha Bożego. Widzimy tuż przed zesłaniem Ducha Świętego apostołów przerażonych, apostołów, którzy przecież po tym wszystkim wciąż jeszcze zamykają się w wieczerniku i nie mają odwagi, żeby wyjść i nauczać. Nie mają odwagi, żeby świadczyć o tym, co widzieli. Także wszystko, co Pan Jezus im przekazał, gdyby nie doszło do zesłania Ducha Świętego, gdyby oni pozostali w tym stanie sprzed zesłania Ducha Świętego, to wszystko po prostu musiałoby umrzeć. A apostołowie nie byli w stanie przed zesłaniem Ducha Świętego zacząć działać, zacząć nauczać. Brakowało im tej siły. Teologia mówi, że Kościół wtedy w zasadzie przed zesłaniem Ducha Świętego w zasadzie był już gotowy. Że było to trochę jak ciało, które jest już gotowe do przyjęcia duszy, ale jeszcze bez duszy. Że to wszystko wprawdzie już było takie, jak być powinno, ale brakowało tej zasady życia, która to wszystko ożywi i sprawi, że nagle to wszystko, co Pan Jezus nauczał, co przekazywał, że to wszystko nagle nie tylko jest, ale nagle zaczyna żyć. I apostołowie od razu zostają odmienieni i faktycznie od razu widać ten ogień z nieba. Nie tylko mam na myśli tutaj te języki, które symbolizują obecność Ducha Świętego, ale ten ogień tej miłości, gotowości, żarliwości apostolskiej, który zostaje rozpalony w ich sercach i który sprawia, że oni już odważnie idą i dają to świadectwo. A więc Kościoła takiego, jaki być powinien, takiego, jaki znamy po zesłaniu Ducha Świętego, nie byłoby bez zesłania Ducha Świętego. Teologia mówi, że wewnątrz Trójcy Przenajświętszej Duch Święty, od Ducha Świętego nie pochodzi żadna kolejna osoba, żadna kolejna osoba boska. Dlatego w sposób szczególny to właśnie rolą Ducha Świętego jest to tworzenie nowych dzieci Bożych, obdarzanie ludzi łaską uświęcającą i tworzenie w ten sposób nowych dzieci Bożych, nowych uczestników boskiej natury. Najwyraźniej w Bożym planie, dlatego tak bardzo potrzebne jest to zesłanie Ducha Świętego, że właśnie ta trzecia osoba Trójcy Przenajświętszej ma dopełnić tego dzieła odkupienia, ma sprawić, że to wszystko, co zostało już wcześniej ustanowione i wypracowane, że to wszystko nagle zacznie żyć.
No i Duch Święty przychodzi. Jedno z najważniejszych wydarzeń w historii w ogóle. I teraz jakie są tego owoce? Dla apostołów to już widzieliśmy, ale jakie mają być owoce dla nas? Spójrzmy na dzisiejszą Ewangelię. Najpierw zacznijmy od tego, że to święty Jan pisze ten fragment, który Kościół Święty czyta nam dzisiaj na mszy świętej. A więc ten wielki mistyk zaczyna tymi słynnymi słowy: jeśli mnie kto miłuje, będzie przestrzegał nauki mojej. Podaje tu tak prostą, konkretną definicję miłości. Pamiętajmy, że ten najbardziej uduchowiony, najbardziej subtelny, najbardziej mistyczny ze wszystkich apostołów podaje tą tak prostą, konkretną definicję miłości. To jest ważne, że Kościół Święty dzisiaj nam to pokazuje, bo przecież Duch Święty jest również kojarzony i dzisiaj nierzadko również w teologii używany jako synonim jakiejś charyzmatycznej, wielce emocjonalnej miłości. A nie o takiej miłości mówi nam apostoł Jan. Jeśli mnie kto miłuje, będzie przestrzegał nauki mojej. Skutki tego są wspaniałe. I Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i przebywać u niego będziemy. Tu bez wątpienia w sposób szczególny to zamieszkanie tej Trójcy Przenajświętszej w duszy tego sprawiedliwego, tego, kto jest w stanie łaski uświęcającej. Znowu nie przez przypadek Kościół dzisiaj nam to czyta. To zesłanie Ducha Świętego jako to przyjście Boga do duszy. Kto mnie nie miłuje, jeszcze raz zostaje to tym razem negatywnie potwierdzone, kto mnie nie miłuje, nauki mojej nie przestrzega. Dalej Pan Jezus mówi o tej tożsamości, że ta nauka nie jest Jego, ale Ojca. Tutaj fragment przeskakuje. Lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imię moje, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, cokolwiek wam powiedziałem. Znowu fragment oczywisty w zasadzie dla katolickiego świata, ale dzisiaj warto to podkreślić, że Duch Święty nie przychodzi zgodnie z zapowiedzią Pana Jezusa po to, żeby nagle wszystko odmienić, po to, żeby w każdej epoce na nowo odkrywać jakieś prawdy, tylko ma przypomnieć wszystko, cokolwiek wam powiedziałem. Jego rola jest zdecydowanie przypominająca. I dalej pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie jako daje świat, ja wam daję. A więc owocem tej miłości do Pana Boga, owocem tego zamieszkania Trójcy Przenajświętszej w duszy Owocem jest pokój. Pokój inny niż ten świat jest w stanie go dać. Jaki ten świat chce dać nam pokój? Zacznijmy od tego, że na pewno nieprawdziwy. Ten świat chętnie obiecuje nam pokój, chętnie bardzo dużo mówi o pokoju, mówi o stworzeniu takiego ziemskiego raju, który będzie przepełniony pokojem, ale oczywiście dać go w żaden sposób nie może. Zwykle, gdy ten świat mówi o tym, że będzie pokój, że ja dam wam pokój, to zwykle ma na myśli pokój w tym sensie, że zagłuszcie wasze sumienie, tak, żeby sumienie wam nic nie wyrzucało, a wtedy będziecie mieli spokój. Zwykle to świat ma na myśli, gdy mówi o pokoju. I za każdym razem, gdy ten świat w jakiś sposób chce stworzyć pokój bez Chrystusa, to się kończy jakimś komunizmem albo innymi tego typu instytucjami, tworami, koszmarami. A więc nie taki pokój daje nam Pan nasz Jezus Chrystus, tylko ten, który wynika z tego zamieszkania Boga w naszej duszy. Ten, który wynika z tego, że jeśli kochamy Pana Boga, a On jest w naszej duszy, to jesteśmy szczęśliwi. Ten pokój, który potrafi trwać pomimo największych przeciwności, największych bólów, największych trudności. To, co mówię, powinno być w zasadzie dla nas oczywiste. Ale pamiętajmy cały czas, w kontraście do tego, jak dzisiaj nawet w Kościele Duch Święty jest postrzegany. Pomyślmy o tych wszystkich nierzadko bluźnierczych ceremoniach, gdzie ludzie rzucają się w jakichś jakby ekstazach, krzyczą, drą się i nazywają to darami Ducha Świętego. Pan nasz Jezus Chrystus przedstawia to zupełnie inaczej. Ten, kto mnie kocha, ten wypełnia przykazania. Wtedy my przychodzimy do Jego duszy, zamieszkujemy w Jego duszy i owocem tego jest pokój. Jest pokój w waszym sercu, pokój, którego nikt wam nie odbierze, pokój, który was odmieni, dzięki któremu będziecie zachowywać przykazania. Dzisiaj, w to wielkie święto, jak w każde wielkie święto, Pan nasz Jezus Chrystus chce nam w sposób szczególny łaski przesłać, chce nas łaskami w sposób szczególny obdarzyć. Otwierajmy nasze serca szeroko, prośmy Najświętszą Maryję Pannę, żeby ona tak jak wtedy przy zesłaniu Ducha Świętego uczestniczyła, żeby ona pomogła nam przyjąć te Boże łaski, które w te szczególne uroczystości są dla nas przygotowane. Jednocześnie pamiętajmy i nie łudźmy się, że Duch Święty chce zadziałać w nas w ten sposób, że w jednej chwili odbierze nam wszystkie trudności, problemy, bóle, pokusy, że to po prostu minie, że tak naprawdę Duch Święty to właśnie gdyby zadziałał tak jak chce, to po prostu to wszystko tak od razu by oczyścił. My potrzebujemy tego czasu do rozwoju. Człowiek potrzebuje czasu do wzrostu. My już po grzechu pierworodnym nie potrafimy inaczej się rozwijać jak poprzez walkę. Poprzez walkę z pokusami, poprzez walkę z tymi trudnościami. Dlatego nie oczekujmy i nie prośmy, żeby Duch Święty tak nagle wszystko odmienił i odebrał nam nasze trudności, problemy i pokusy. Nie, my prośmy, żebyśmy potrafili codziennie z tymi rzeczami walczyć, codziennie z pokusami walczyć, codziennie nasze krzyże dźwigać. Niech ten ogień Ducha Świętego rozpali nasze serca do tego właśnie. Nie po to, żeby nagle wszystko się zmieniło, tylko po to, żeby powoli nasza dusza wzrastała w Panu Jezusie, żeby powoli oczyszczała się z tych grzechów, żeby znajdywała coraz lepsze metody do walki z naszymi grzechami, żebyśmy potrafili coraz lepiej się oczyszczać i coraz bliżej być Pana Jezusa. Nie ma tutaj drogi na skróty. Ta droga musi potrwać i ta droga musi boleć. To musi być walka, walka pośród trudności, walka z pokusami. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, żeby On i nasze serca odmieniał, żebyśmy i my byli jak ci apostołowie, którzy mieli odwagę wyjść i świadczyć o Panu Jezusie. Prośmy, żeby On wypalił w naszych sercach te nasze grzechy i błędy. Nie łudząc się jednocześnie, że On to zrobi w jednej chwili za nas, tylko prośmy w tym sensie, żeby Jego łaska dała nam siłę do tego, żebyśmy my pośród naszych codziennych walk naprawdę za to się zabrali. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.